Ani to dzisiaj będziemy układać układanki z księżnicy.
Tak, tutaj są puzzlowa książeczka i tutaj jest właśnie z Disneya księżniczki.
I
Tutaj mamy wszystkie puzzle. Od razu
pomieszane.
będziemy też czytać, to znaczy ja będę, bo Patrycja nie umie. Będziemy czytać od razu opowieści o księżniczkach, które tam są. One nie są długie, więc myślę, że będzie dobrze. Więc ustawię kamerę i zaraz do Was wracamy. Arielka. Arielka zawsze marzyła, aby poznać świat ludzi. Jej ojciec, król Tryton, nie pochwalał tej ciekawości. Pewnego dnia, pomimo jego przestróg, syrenka popłynęła do tonącego żaglowca i uratowała od śmierci księcia Eryka. Zakochała się w młodzieńcu od pierwszego wejrzenia i zapragnęła go poznać. Aby przyjąć ludzką postać, oddała wiedźmie Urszuli swój piękny głos. Ale to dopiero początek historii. Arielka musiała pokonać jeszcze wiele przeszkód, zanim zdobyła miłość księcia. I jak, Patrycja, podobała Ci się historia?
No fajna.
Tak, to dobrze, bardzo się cieszę. Teraz Patrycja będzie układać układankę. Więc ja będę czytać opowieści, a Patrycja będzie układać układanki. Więc najpierw ustawię kamerę.
Okej. O, mam tu nawet trzy puzzle z Arielki. Okej, pierwszy idzie chyba tu. Co tu? Chyba tu.
Raczej tutaj, właśnie na dole. Teraz ten.
Ten to dajemy, o, przyczepiamy. Tutaj też przyczepiamy. Kolejny z Arielki. Gdzie jest jakiś z Arielki? O, mam z Arielki jej głowa. Okej. Potrzebujemy z Arielki. Musi być tutaj z Arielki. O, dzięki. Okej. Mam trzy. To dajemy tutaj. Kawałek poszedł tutaj. To mam. A to idzie nie tu.
A to idzie tu.
O.
Teraz ostatni puzzle tutaj został do znalezienia.
To musimy znaleźć ostatni puzzle Arielki.
Ja mam tutaj już znaleziony.
O.
Bardzo wsadź go.
I
I cały rysunek Arielki już zrobiony. Teraz jest Królewna Śnieżka i teraz o Królewnie Śnieżce będę czytać. Więc na początku muszę ustawić kamerę, żeby nam nie przeszkadzała. Ok, już kamera jest ustawiona. Bardzo się nie będzie za bardzo ruszać, bo nagrywamy to na łóżku i żeby się właśnie łóżko za bardzo nie ruszało. Nie mamy prawdziwego statywu, tylko używamy do tego pudełka, więc tak jak widzicie, tutaj jest kawałek tego. Ale no, w następnym odcinku będzie coś lepszego, może coś znajdziemy.
tak.
I może będzie trochę wyżej, będzie lepiej ją ustawić i w ogóle. Ale okej, na razie mamy to, więc dajemy. Królewna Śnieżka. Królewnę Śnieżkę wypędziła z pałacu macocha, zła królowa. Uczyniła to, ponieważ jej magiczne zwierciadło powiedziało, że nie jest już najpiękniejsza na całym świecie, że piękniejsza od niej jest Śnieżka. Gdy macocha odkryła, że dziewczyną zaopiekowały się krasnoludki, przybyła w przebraniu do ich chatki i poczęstowała królewnę zatrutym jabłkiem. Na szczęście pocałunek zakochanego w dziewczynie księcia złamał klątwę królowej. Odtąd już nic nie mąciło radości Śnieżki i księcia.
Fajnie.
Patrycja, jak ci się podobała historia?
No, fajna opowieść. Okej, więc robię. Mam domek. Okej. Kawałek jej głowy. Już dobrze mi idzie. Dzięki. A to idzie tu chyba.
A to będzie szło tutaj. Tutaj drzewa.
Ty nie możesz!
Razem to robimy, więc
Nie! Przepraszam za to, ale nie wiedziałam dokładnie.
szukamy jeszcze części. Tutaj jeszcze dwie zostały części, tutaj te dwie.
Mam.
I teraz ostatnia część nam została do znalezienia.
Mam.
Tam jest jej ręka, więc to jest ta część. Więc teraz pokażę Wam gotowy już rysunek. Bardzo mi się podoba. Tutaj mamy jeszcze resztę układanek i to są chyba dwie jeszcze układanki nam zostały. Ok, więc przesuwamy na kolejną stronę i teraz jest roszpunka.
Wczoraj oglądałem Roszpunkę z moją kuzynką.
A dokładnie zaplątanych.
Tak.
Ok, więc zaczynamy. Roszpunka. Włosy Roszpunki miały niezwykłe moc.
Przywracały młodość i zdrowie. Dlatego, kiedy dziewczynka była jeszcze maleńka, stara czarownica porwała ją z pałacu rodziców i uwięziła w wysokiej wieży. Minęło wiele lat i pewnego dnia, dzięki pomocy śmiałego młodzieńca Flynna, Roszpunka uciekła ze swojego więzienia. Gdy dotarła do pałacu, odkryła, że jest córką królewskiej pary i że w końcu odnalazła dom. Niedługo potem jej rodzice wyprawili zakochanym huczne wesele. Okej, teraz wygląda rysunek. Patrycja, jak ci się podoba opowieść?
No, fajna jest. Okej, więc zaczynam. To idzie tu. A kochani, to dzisiaj przyjedzie mój kuzyn, a wczoraj byłam z moją kuzynką. Bo moja kuzynka mieszka blisko, a mój kuzyn tak trochę daleko.
I to już prawie cały rysunek. Ostatni klocek został i już rysunek jest pięknie zrobiony. Kolejne. Teraz Aurora. Kto zna Aurorę?
Nie.
Okej, więc zaczynamy. Gdy królewna Aurora pojawiła się na świecie, czarownica Diabolina rzuciła na nią zły czar. Przez tą klątwę w dniu 16 urodzin dziewczyna ukuła się w palec wrzecionem i zapadła w sen podobny do śmierci. Aby nikt nie próbował zdjąć z Aurory uroku, Diabolina przemieniona w smoka broniła dostępu do zamku. Na szczęście książę Filip pokonał czarownicę i odnalazł ukochaną królewnę. Kiedy ją pocałował, zły czar prysnął. Wkrótce Aurora i Filip wzięli ślub. Odtąd nastały czasy wypełnione szczęściem i miłością. Jak, Patrycja, podobała Ci się historia?
Tak. I fajna była. Okej, więc zaczynamy. Okej, tutaj już szukam jednego kawałka. Właśnie o ten kawałek mi chodziło.
Ja, Patrycja, już tutaj pomogę, bo tutaj to już jest nasz ostatni rysunek.
O, to jest jej sukienka.
A to jest bluzka i ściana.
Tutaj mam klocek i ostatni klocek jest tutaj.
I ostatni. I tu.
I już jest zrobione i to na tyle na dzisiaj. Więc Patrycja, pożegnaj się.
Pa, pa!